To jest chyba OTP tej, Waj.
Kto pytał geju? No się mówię teraz do Filipa.
Aha.
<laughs>
Sadkę, sadkę.
Boziu. Co powiecie, żeby po tej rundzie zagrać w Skibidi Brio?
Tak. Zawsze.
Nie, bo ja muszę sobie orba wbijać.
I don't mind, I don't care,
Więc...
Adam, znaczy...
Adam.
Mati, czemu zadajesz pytania, na które tak bardzo...
Przez
Oczywiście, że tak.
Czy on powiedział, czemu za...
grzeczność.
Oj, oj. No to dobra, Filip, will you fuck me? A, czekaj, sorry.
Hold up, co?
I mean, okay. In real life
I boy.
or in game, that's... Ah, who cares?
Of course in life.
Yep, meat for skin. Yep, meat for skin. Ah, yes.
Yep. <laughs> Kurde, gram...
FaceTime Lux. FaceTime Lux!
No,
Tymczasem, który to jest 130 gra Lux.
Napisz iBofa kont. Filip, napisz iBofa kont.
Co?
Napisz, że kupiłeś konto. O my.
Imponujące!
I bought.
Imponujące! <laughs>
Imponujące.
O mój Boże.
Co ona jest za
Udawajmy, że nie jesteśmy z Polski.
O nie.
Ale ja wiem, to jest polski bo to ja widziałem niku.
Adam, czemu masz w tym...
Adam, krawie!
Bruh. Czemu nie jesteś w naszym Horny Jailu?
Bo mnie nikt kurwa nie zaprosił. Wy macie autyzm.
Zaprosiłem cię 3 razy.
Masz kurwa autyzm. Nikt mnie nigdy nie zaprosił, jak się mnie pytacie, no. Please don't rape me too hard by daddy UW.
Ale chyba też wygram. Nie zadam.
Doing!
Mogę pisać Wajmomi?
Właśnie straciłem 2 minionki już.
To nie tak, że już zadałem Jinowi damage.
Jak się farmiło Lux?
Nie farmiło się, grało się na sporcie tego.
Skądże?
Yes.
Yep.
O mój Boże, ale mi ścięło.
Ale a Wika se kurwa wbiła siódmą na Lux kurwa, na suporcie, więc no.
No.
<laughs>
Ale wiecie, czemu wolę grać Lux na suporcie niż...
No nie da się na midzie wbić.
Ale wiecie, czemu wolę grać Luxą na suporcie niż na tym, niż na midzie? Bo kiedy grasz...
Bo wtedy nie musisz farmić.
Nie, nie, to po pierwsze, a po drugie, możesz iść Dark Harvesta, bo tam masz potencjał na dwa Dark Harvesty.
Tak. Na midzie też możesz.
No mi też. Kto cię broni?
Tylko że jest właśnie
Właśnie prędzej ten.
trudniej.
Prędzej na midzie Dark Harvest niż Elektro na bocie. Znaczy ten, na sporcie.
Właśnie jest lepszy na suporcie Dark Harvest, bo masz dwie postacie, więc dwa Dark Harvesty i wtedy łatwiej mi się gra,
No tak. To mówię właśnie.
Jezu.
kiedy gram Dark Harvesta.
To mówię przecież.
Jest po prostu dużo fajniej, nie? Znaczy nic nie zabrania.
Przecież mówię.
Pies cię jebał. Daj mi skończyć.
Przecież mówię.
I think it's killing time, boys.
Ach, that's gay. Killing is gay.
Jeden, you are gay, boy. Wait, I'm gay. Shit.
Wait,
Everyone is king.
Kiedy wychodzi Wild?
wait, we are!
Wait, I'm gonna go kill myself real quick so I cannot commit die.
Man kills himself and runs away.
Runs away.
<laughs> Tak.
<laughs>
Jest to tak piękne.
Wy to w ogóle widzieliście ode mnie pierwszy raz, czy ktoś wam to kiedyś przesłał?
Ja już to kiedyś widziałem.
Sad boy, no I thought I was special.
Julka!
You are special, UFO.
You thought.
<laughs> Usłyszałem Julkę, a Stasiek zabił. <laughs>
Wika, tu masz heala.
Tutaj masz Chima. Tutaj też masz Chima.
No super, bo zejdę z linii.
Dobra, zaraz.
No. Bo
Chwilowo nie mam.
kolego, Stasiek się wypierdala, pog.
Potrzebuję. Report. Cześć, ja zapomniałem, że
Czas pójść po
I'm left?
mam potki.
Pokemony. Po Pokemony idę ja.
Przypierdolił, pog. Ej, botlane, czekajcie chwilę, idę do was.
Co za no.
My idziemy, Adam.
Tury, tury, tu. Tutaj jest jeszcze jeden.
<laughs> No i tu, i tu.
Chodź, chodź, chodź.
Łatwo.
Chodź szybko, geju. Dobra, i wchodzimy.
Tu, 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 tu.
Józefu Josta! Wiedziałem, że...
Turu, turu, tu.
Tu, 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 tu.
Turu, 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 tu.
A jakiś stunik, coś, nie. Sorry.
Dobra, dużo orbów dostałem, chyba.
Report. Report jungle.
No mam już 1/4 S. Podatek, dziękuję. Kanonka
Podatek, słucham?
O, tak blisko było.
Słucham?
A, bo dobra, on we mnie flash.
Ej, no jeszcze wziął tego heala, no.
<laughs> Podatek.
Brrr.
<laughs> Pomskie. <laughs>
Adam, a to dasz mi blue, prawda?
Wika.
Tak, kurwa, na pewno. O, kolego, chodź, chodź na nią.
Adam! Adam!
Chodź na nią. No bejtuj ją.
Help!
Tu, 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 tu.
Ona nie wie.
Speed.
Ona wie.
Ale kolego, fajnie było, gdybyś mi pomógł, wiesz?
Speed.
No biegnę przecież.
O, let's... These boys about to get raped.
Skill the horse.
No, ale idziecie tu?
Never mind, kurwa. No, jak mam mało HP, dlatego się dwie
Wisz, nie mam
Dlaczego?
stópki.
many. Mam 100 many. Na nic mnie nie stać.
A, okej.
Tak w prawdziwym życiu.
Jest dobra, Ty masz, kurwa, mniej niż to many, bądźmy szczerzy.
O Boże.
Teraz już tak, bo zużyłem na minionki.
Nie, w prawdziwym życiu, geju.
A. <laughs> Dobra, niedługo nie będę miał, okej? Niedługo sobie... Na promocji.
Ho, ho.
Na promocji chłop, kurwa, będzie kupował manę do prawdziwego życia.
Wisz. Are you even listening?
Nie, lol.
Przejwało cię, jak powiedziałeś, będziesz sobie kupował, a potem było
No.
A.
tylko słychać na promocji.
Body Pillow jest na promocji. Body Pillow.
Malphite mnie wali kurwa na autoataki.
Jep!
Jakiego na spele, to niezła gra. A bo on ma 100 armora, mając itemek na 15. To nieźle.
No.
Dobra gra.
Walę na fight.
No Malphite jego kochany Aimo z pasyw.
No dlatego ale wiecie, że Malphite pod AP działa tylko i wyłącznie dlatego, że chłop ma ten bazowy armor?
Wajta od smoka, by the way.
Weź zdechła od smoka. A ja zdecham od Grompa, więc no jest.
Ale ona zdechła tutaj od smoka, jak? Co? Aha.
Okej. Zlagowało mi, nie mogłem odejść i umarłem.
Okej.
Żartowałem, nie zlagował, po prostu chciałem wymówkę jakby. Nie żartuję.
Przyjemny.
Stop being gay, kurwa.
Nach.
Zastanawiam mnie tylko, czemu ludzie tracą jeden czas na TikToka. Na TikToka.
Czemu ludzie tracą czas na TikToka?
No plus jeden.
No,
Nie rozumiem. Malphite się cofa.
no chyba to jest żart. 70 HP.
Jak ja to uwielbiam. Mówicie o tym, jak te... Znaczy, że nie rozumiecie ludzi, którzy tracą czas na TikToka, grając w ligę.
Ale chłopie, musisz.
No ale TikTok to jest kurwa
O, uwaga, bot, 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 dżungler.
Znaczy ja wiem, że to jest inny poziom, ale no. No, widzę.
Dżungler. Czemu nie pomogłeś nam idzie?
You fucking gay nigga?
Tu, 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 tu.
Zginąłem przez ciebie. A jednak nie.
Co ona robi?
Robi ganka.
Ona tu się kręci. Pika.
Ona sama jeszcze nie wie.
No właśnie.
A tam sprawdź smoka może?
Ale ma nie ma na kanale, wyszedł.
No, chyba tak.
Serio?
Nie.
On kurwa składa Bramble Vesta na Riven, co?
Co za
Riven się leczy, Pepega, Pepega, Pepega.
Ale
A, może tu wbija, no to fajnie.
A czemu Adam wyszedł z kanału?
niżej tam jeszcze.
Mówię, nie wiem, ktoś coś powiedział.
Question.
Gank od mamy?
Dobra. Smoczek.
A, prawdopodobnie ja powiedziałem, że ten. Że nie dostałem pomocy na idzie. Kiedy jego nawet nie było blisko. Okej, bardzo możliwe, że Syndra do was idzie. That means that I am coming as well. Czekajcie, bo tam zginiecie zaraz.
Czyli wejście ja.
Malphite kurwa go zultował.
O mój Boże.
Jest.
Dżungler? Noż.
Ona to wzięła. Nowy jungler.
Adam wziął ją.
Nowy jungler.
Kurwa, on się uleczył za tyle? Jaka ta gra jest głupia. Jak Malphite się uleczył za tyle kurwa w 3 sekundy, co?
No jest.
On stąd, Malphite stąd doszedł tu i już chyba kurwa 300 HP więcej.
Karina.
Co?
Help, help, help.
Wait a second.
Adam, jakim cudem?
Idź stąd.
Bo kurwa smajtnąłem, ale z jakiegoś powodu mi się nie wykorzystało. Miałem smajtnąć na.
Pomocy. A, no to fajny ult Sonny.
Co?
Kuba.
Jezu.
Sonny. Sonny.
Sonny, tak. Mój mózg nie.
I mean, tak. Sona przez 2N, bo to jest Sona V2.
Lmao.
Stąd.
Egzakt.
Yes. O to totalnie ci chodziło.
Tak, w 100%.
Tak.
To nie tak, że się pomyliłem, bo się wkurzyłem tak.
Nie ma za co, Mati.
<laughs> Dzięki.
Proszę.
Nie, nie idzie mi coś dzisiaj. W ogóle ku nie mogę w nich trafiać, bo auto-injuje mnie Senna
Adam, co nic nie mówisz?
You are gay.
przez 2N. Sonna.
A, S. Wika, ty mnie prawie zapierdoliłaś.
O mój mózg.
Nie, muszę się wbić.
Co?
I got to do it. Jeszcze tylko jeden orb mi potrzebny.
Żyj.
Jeszcze jeden orb mi. A czekaj, mam dwa buffy, nevermind, żartowałem.
Czy ona może przestać?
Help! Help! Ona po mnie sfleszowała!
Idę. Nie dotrę.
Ona po mnie sfleszowała. Report mid?
+1.
And the jungle.
Shit.
Adam, ale ty chcesz ją zabić, czy nie?
No proszę bardzo, wbijamy się. Czekaj, czekaj,
No to chodź.
Ja chciałem mieć jakąkolwiek
czekaj.
No to czekaj, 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 ona sobie pójdzie na topa.
eskę. Mati, tobie chyba zaufam.
Let's go kill her ass.
Który ten? Który kolorek?
Za fioletowy.
Orb.
A, bo ten.
Nie, nie, w sensie jakby fioletowy mi się podoba. Nie, nie wiem jak...
Wiesz, ona ma taką...
Sam w sobie kolor mi się podoba, nie wiem, jak wygląda postać.
A.
Podłogi. No, to zobaczę.
To zobaczysz zaraz, jak wygląda.
S.
Uwierz mi, jest na co patrzeć.
Daj mi tego orba. Dobra, mam. A.
Dobra. Zadajcie mi jej troszeczkę damage'a, ja wystarczy, że ten, że
O kurwa.
Ej, generalnie to mam 42% zablokowanych obrażeń, dostałem kurwa 200 z jednego Q.
zostanie 419.
Malphite dobry champion.
On jeszcze jest pod AD, to jest pod Boże, pod normalnego tanka.
Ale mi botline'u nie ma.
Fuck.
Wiesz co?
Ja mu nic nie robię, absolutnie.
Wiem, nie, czekaj, ja się zamienię w Darkin, ja się zamienię w tego asasyna i przyjdę do ciebie tam.
Ja nie trafiam absolutnie żadnego kół.
Ta, do Malphite'a asasynem. Mhm.
No kolego, zobaczysz.
No zaraz mnie wypierdoli pod tym turetem.
Ale że help?
Ale że kurwa... Nie.
Drzwika twój support powrócił.
Widzę. I się cieszę. <clears throat>
No zostaw mnie!
Dobra.
I come in.
Dobra, bejtujemy ich.
Przechodzisz się w...
Dajcie, wejtujcie ich tam.
Dobra, mam ultę.
Tuku, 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 tuku.
Dobra.
Toink, ja piłem.
Cofam się.
Brush it.
Nawet asysty nie dostałam, o mój Boże, no.
Dawajcie tego Jhina, dawajcie go.
No
Dobra, mnie stać na
Czemu nie
on strzela, kurwa.
Warriora i na botki.
przeszliście przez ten portal? Czemu? Czemu?
Czemu ten Jhin strzela? W sensie,
Nie wiem.
To nie.
czemu on odpalił ulta i zamiast go skancelować, to kurwa strzelał dalej?
Musiał jakoś wyłączyć.
Możliwe, że nie wiedział, że się da.
Nie słyszałaś, co się działo w Francuzów?
Musiał wyłączyć Stasiek.
Pepega.
Ej, kolego, chcesz zajebać Syndrę? Repwaj.
Don't mind if I do, tylko że nie mam chwilowo ulta.
Mało.
Nie, bye, thank you. No, dobra konwersacja, tak, ale na poziomie ligi.
S?
No.
Czekaj, kolego, kolego, ty wiesz, że ty bezerki możemy ją porobić?
Wiem. Ale wiesz, zerku najwięcej robię.
Come on. I'm going in. Boing. Po co ona podeszła pod ścianę?
Go in, my boy!
Przecież...
Joink!
Adam zjoinknął po prostu.
<laughs> Wleciałem na E, zajebać.
Co, czas na topa.
Szczerze, skiny do Kane'a są najlepsze, gdyż ponieważ masz 3 w jednym.
O, cześć geju.
No ale to właśnie potrafi zepsuć, bo jeden jest chujowy i już masz problem.
<laughs> Wiem.
I chciałem to
Co
Jak coś to
Powiedzmy Odyssey.
ty gadasz?
32.
W sensie Odyssey ma słabego tego normalnego Kane'a.
Cii.
Jhin i Serafin mogą do was iść. Fu.
Ktoś sobie chce? No to super.
Joink?
Co wy tu chcecie?
Nie wiem. Chodźcie, spuszujcie ze mną mida.
Nie ma u mnie bota.
Nie, pies się.
Najpierw blue, ja chcę blue.
O, nie,
Jak to nie masz supporta?
A nie, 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 ja chcę blue.
Przecież ja tak dobrze supportuję.
Ile masz deadów?
W sensie na innych liniach.
Zero, no to nie narzekaj.
Rep mit wspominałem.
Sadkę, sadkę.
Wika, po co tu przyszłaś? Miałaś linię.
Dobra, chodźcie panowie na smoka za chwilę.
Panowie i Wika.
Nie, ona się nie liczy.
O, niech się idzie.
I hate women.
Aha, Adam?
Incels for life, baby.
Okej,
Ale Aram nam idzie.
Incel.
tymczasem klasa Adama.
Aha!
Potężny. Ale Aramik.
Tymczasem cała klasa Adama.
Chodźcie na ten. Chodźcie tutaj.
Incels for life, baby.
To powiedziałem
Ale może...
Adam!
właśnie.
Wiem.
Co powiedziałeś?
Bruch.
Incels for life.
Czyli?
<laughs> Nie potrafię tego ci wytłumaczyć.
Incels for life.
Ja nie wiem, co mówisz dalej, więc...
Don.
Mówię wam, chodźcie na mida, tam prawie one
Incels rep...
Ale ja ci powiedziałem, że tam nie przyjdę.
shotuje.
Ała, moje struny głosowe. Wika nie, Wika don't. Czemu mój... Moje!
Sorry, Gayton! No i widzisz, gdybyście mi wtedy pomogli, bym tam pentę.
Mhm. Tak. <laughs> Na pewno.
Czekaj, bo Adam zginął, to już nie ma po co tam iść.
To i tak się nie opłacało iść.
Czemu oni w piątkę na micie są?
Bo są debilami.
Nie wiem.
Dzięki.
Chłopy wolały, ogarniesz, że te debile wolały zapierdolić Filipa w piątkę, niż pójść na smoka i mi go zajebać?
Tak.
No bo jesteś debilem.
Wiesz co? Ja aktualnie wziąłem 3 plejty na topie.
Aha, no to Trails.
Wika, nie wbijaj się, bo tam jest Malphite, któremu nic nie zadajesz.
Oj tak.
Jest taka rzecz.
Tylko Filipek mu cokolwiek będzie robił.
Co?
No, jesteś pod AP, a i tak kurwa pewnie zbuduję jeden i te pod, nie wiem, chłop zbuduje kurwa DFTC tak od labeki i tak.
No.
Tymczasem moje Q i mipy.
Wiesz co, buduję...
Tymczasem moje mipy.
Czekajcie, ja sobie tylko szybko tak...
Co to są mipy? Tu masz jednego mipa.
Pokemony.
Bro, Adam, bro.
A, Pokemony, dobra.
Pokemony.
Ty serio?
Dzięki za tureta, Malphite.
Pokemony!
Ale pomożecie?
Dzięki za expa, Adam.
Pomóżcie, bo to ja mam wasz botlane.
O, co za śmieć, zajebał mi.
Nic ci nie zabrałem, tylko expa.
Tylko expa.
No właśnie wiem.
Nic nie zabrałem, tylko to coś.
A, S.
Ej, chodź tu ktoś. Pomóż, dzięki.
O kurwa, czekaj. <laughs> Nie! Już idę!
Kurwa, fake ult. Spierdalaj, geju.
Wszystko kurwa weszło.
No, jest kurwa takim pedałem.
Wszystko.
No chłop we mnie fleszuje, ultuje, kurwa wszystko.
Doing.
I tak Worf, bo 400 golda za pierwszego tureta, on za mnie 300. A nawet mniej. Nie bananowy. No.
Adam.
Nie ma za co, Adam?
Adam, what you doing, day boy?
Nothing.
Dobry ult, Malphite, dobry kurwa ult.
Just escaping, you know, the usual. Mam, może mi...
Malphite ultował mi coś.
See you later, ho? S?
Nie, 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 nie.
Dobra, nie wiem, idę farmić, żeby...
Wiecie,
No nie tak.
Co?
ile wyleczył HP Conqueror? Gram melee postacią, wiecie, ile mi wyleczył kurwa Conqueror?
No.
Uwaga, całe 13 HP.
I jak?
15?
Tak się da?
13. Dobra kurwa runa. Mhm.
Filip.
<laughs> Ale ult!
Why?
Ale ult!
Filip.
Z mój kanonek.
Misklik, sorry.
Nie, też tak robię.
Czy mi się już niedługo kończył? Tak szczerze. A, psych?
Zostaw to, Filip!
Ej, kto chce zone-shotować tą koleżankę? Ja, S, let's go. O kurwa, tam są trzy osoby.
Tam czy ty jesteś ślepy?
I tak przeżyję.
Adam!
Lmao.
Cztery osoby? Jedna osoba.
No, let's go to kill that.
Nie ma.
Aha.
Dobry tepek.
On się poddał.
Okej, okej.
Wypierdzielił Jezu Chryste, Adam.
Ja ci powiem w tej chwili, mi wyjebał z jebanego W.
Zostawisz mi postasiek?
Bo ma graspa.
Fajny champion.
Ej, stop! Stop it!
210 z W. Blood Trail.
No bo ma graspa, pajacu.
Ale że ja zaraz znowu mam ulta?
Potem to się skaluje z jego armorem,
Jebany gay.
Ja mam to pół minuty ulta.
to jest najśmieszniejsze.
To się skaluje z jego armorem.
W sensie to mu daje armora i zadaje chyba jakby procentówkę od armora.
Dzięki za leczenie, Mati. A Mati, wiesz, że teraz będzie trzeba joinkować Redemption, jak już będziesz miał.
To będzie trzeba?
Joinkować z Redemption.
No oczywiście, zawsze.
If you going to yoink
Nie
Nie.
one more.
dawajcie tego Malphite'owi.
Oj, nie, nie.
Komunka ty.
To jest soul. To jest soul.
Red znak większości Smokes.
A Filip?
Nie. Pass, ja later. <laughs> Ale mi dawali te.
Kurwa, bo...
Spierdalaj, no, bye.
Ale damage z mojego E.
Doink.
Ej, chcecie się wbić? Fajnie, dzięki za info.
Doink.
Bo...
Jebany gej.
Ej, no o co ci chodzi?
Zjebał mi killa,
Stań się.
What do you mean?
A, nie! Ale mnie to trigger, jak widzę.
That was my kill in the first place. Pa, jaki będzie dodge.
Excuse me, nigga?
O, psych? O, psych?
Adam.
O no, dostałem...
Adam.
Ale ult.
I beg your fucking pardon?
Ale ult, Serafin. That was my kill in first place, you stupid.
I beg your fucking pardon? I beg your fucking pardon.
You stupid. Stupid. Ej, ja znowu mam ulta.
Adam.
Yes, let's go.
Adam.
War.
<laughs>
Dobry a Malphite zultował do ucieczki i tak w locie mój autoatak go kurwa zabił.
Ale ult.
XD.
Dobra gra.
W locie atak Mylaka. Mhm.
No, dokładnie. Uwaga, już całe 165 HP wyleczone z Conquerora. Ale operuna.
Are you doing?
Wiecie, że Waj idzie na smoka?
Ale że
To idziemy.
Fuck, zapomniałem o tej
że ja
Idziemy po Waj.
części. Ja się po prostu wbiję po killa.
Kurwa, nikomu jak mam kanonka sfarmić, sadgę.
Czekaj, czekaj, nie, nie, nie podchodź, ja będę miał smite'a.
Ale
Ja będę miał smite'a zaraz.
wiecie, co też mnie w cholerę bawi tak mocno?
Postawcie tam warda.
Czyli ty masz smite'a?
Nie mogę.
I'm running! I'm just...
Tak.
Mnie w tej szkole...
Toink!
Ale debil no mało.
Nie musiałem nawet tupować.
Dobrze!
Miałem! To co, smoka? Ja sobie zaraz wezmę smite'a. O, ja mam smite'a, może mi klepać.
Waliło Staśka, czy?
I tak wypierdolę.
No mówię.
A, nie usłyszałem, sorry. Masz.
Report.
O, przyszła nam tu koleżanka. Oj.
Czekajcie, ja nie mogę dostać stuna.
Ile ich tu?
Wyciągnijmy smoka, wyciągnijmy.
Adam, ja smajtuję. Ja zasmajtowałem. Bardzo ładnie. O to chodziło.
Nie ma za co. Looks scary.
Doink, redemptionen.
Tak.
Serafina, nie idziesz nigdzie.
A nawet za to asysty nie dostałam. <laughs>
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Zestunuj ją, zestunuj.
Boink! I patrz, Mati, jaki teraz to jest ładny.
Podatek.
No. Czekaj, weźcie obróć na chwilę.
Ale widzisz to, ona ma małą sukieneczkę.
Łogi, łogi.
Not that I'm into that or anything.
<laughs> I ten
The fuck, sake.
Cholera.
Jimmy tylko man.
Amen. Creeper.
I ten...
Amen. So we back.
Czy nikt się nie zorientował, że zesmajtowałem kurwa kanonka?
Adam, naprawdę.
Nie, I don't. Co to jest za buła cosplay?
Tak. Znaczy zesmajtowałem kanonka, żeby Filip mi go nie wziął.
Aha.
Jezu.
Tym bardziej była cosplay.
No to jeszcze bardziej buła cosplay.
A, dobra, wait.
<laughs> My wiemy.
Mój.
O Boże, to jest takie smutne.
Kurwa, nie mój.
To ja idę po blue.
Ha! Mój. Kurwa.
A wiecie, po co kurwa idą te szmaty?
<laughs> Mój. Ja się cofam.
<laughs> Po to, żeby mnie we trójkę kurwa zultować. Po to idą.
Ja prawie mogę to waj.
Zostaw.
Pomoże... Nie, nieważne. Ja chcę blue. Adam, zostaw mi
Hooker.
No, blue zna to.
tego blue, ty i tak już masz blue.
Adam, ty już masz.
Albo nie, Filip bierze blue.
Zostaw mu.
S?
Wiesz co,
Łogi, łogi.
Dzięki.
this Vi looking very sexy over there. Let me change that.
Ona jest bez ulta, bez niczego, kurwa, jest dziwką jebaną szmatą, o, i tak paniesz.
No chciałem asystę,
Zbyt też.
Cholera.
Asysty nawet nie
rzuciłem ci W.
A teraz tam
ma, na redemption
A ja chciałam
idzie.
poszło.
zabrać.
Wiesz, że specjalnie czekam, aż wy wszystko wypierdolicie, żebym ja mógł z ulta?
Ja...
Adam!
Ale stupid.
Tak dosłownie, po prostu poczekałem, kurwa. Ja za każdym razem tak czekam. Na przykład kiedy gram pajkiem i widzę, że ktoś się trzy osoby, które kogoś biją, to po prostu czekam z Erką.
Pig brain. A, poczekajcie.
A, tak Filip.
Patrzcie na itemki tej.
Przestań Filip, bo znowu cię będzie głowa boleć. Ej, Malphite?
Co? Nie, nie, nie. Jebko.
Fajne slow.
Wiecie, ja tam mogę rzucić teleporta i tam mogę zubyć, ale to... Welp.
Well, get, let me get.
To co, gonimy ich. Doink. Filip? Filip Explain?
Co?
Co tam się stało właśnie?
Moje.
Malphite, nigdzie nie idziesz.
Na spontana.
Trafiłem go, mam go.
Kurwo! Zajebałam ci.
To było bardzo spontanicznie.
Mam go, mam go.
My go mamy.
Może już.
Kurwa, ja chciałem.
Tata. Autoataczek pogardy.
Naprawdę.
Mam troszeczkę golda. Sala!
Daj Adam.
Doink.
A może nie? Kurwa.
A może tak?
Chyba nawet nie doleciało. Salala.
Ale
Dobra.
Daj Adam.
tego kolego się nie zabije. Ej, ale geju, geju. Ale chłopie, ty wiesz, że ja chcę eskę, to ty mi jeszcze farmy podpierdalasz, no.
Też potrzebuję SK, więc mi nie zabierajcie farmy,
<laughs>
A ja nie potrzebuję.
proszę.
Ja też potrzebuję.
Opa!
Ja chcę, ja nie potrzebuję, ja chcę eskę, bo chcę już mieć tą szóstą na Kejnie.
Ja też, ja chcę mieć cokolwiek na luk.
Potrzebuję dla skrzynki.
Joink. Fuck, nie udało się.
Ale kurwo jebana, to go pies ruchał w dupę. Nobie, co nie ma siódmej na luk.
Stasiek! Stasiek! Przestań!
Stam się
Stasiek! Stasiek, potem będziecie się ze mnie śmiać, że...
Ghost. Bo, halo, czemu mi Ghost nie działa?
To powiedzieć?
O, tak lepiej.
Kliknąłem kurwa Ctrl 4.
Lemao. O fajnie, patrz, ona śpi.
Spokojnie, zaraz tam z powrotem.
Doink.
Dobry ult ma. Malphite.
Ale że się tego nie spodziewałem?
Chyba.
Nie, czekaj, nie, kolego, dobrze.
Redemptionem.
Mam 107 farmy.
No już myślałem, że będzie taki piękny kill z Redemptionem.
No. O kurwa, co to? Moja farma!
Ale łatwy meczyk.
O, poddali się.
Nasza farma.
GG.
GG jest. Nie będzie eski, eee!
U mnie też chyba nie będzie S.
To jest kolejny strasznie szybki mecz.
Chociaż może.
To
Ale jeżeli będzie SK minus, coś tak wkurzę.
No bo wy też...
już dwa odcinki mamy. Chyba noc.
Ja będę miał możliwie eskę minus, ale tylko możliwie.
Panowie. Ale ja nie chcę mieć SK minus, nie mogę mieć SK minus.
B plus.
Daję.